Cześć, siemanko, witam Was bardzo serdecznie po kolejnej długiej przerwie. Od ostatniego filmiku dosyć dużo się u mnie zmieniło. Prowadzę już, nazwijmy to, ustatkowane życie. Stała praca, tam różne takie, wiecie o co chodzi. No i z racji tego mam dużo więcej czasu, postanowiłem się wziąć zatem za kanał, za filmiki. Jak widzicie, przerwa też wywarła na mnie zmianę, powiedzmy, formy nagrywania filmików, to znaczy to jest pierwszy filmik, na którym widzicie mnie. Dobra, tak właściwie o czym będzie ten filmik? Filmik będzie o planach, o zmianach, a na końcu będzie konkurs. Także zostańcie do końca. Zaczniemy od planów. Jakie są plany? Tak jak wspomniałem, mam dużo więcej czasu. Biorę się porządnie za kanał i tutaj uwaga, nowość, zaczynam też streamować na Twitch TV. Zaczynam. Tak właściwie już streamuję czasami, chociaż na chwilę obecną mam dosyć skromny zasób widzów. Zazwyczaj jest to albo jakaś zabłąkana dusza, albo po prostu ktoś ze znajomych się lituje i wchodzi na Twitcha. Także tutaj prośba do Was, wchodźcie na kanał Twitcha, jest on w opisie i followujcie, wchodźcie kiedy live'uję, kiedy streamuję. Zazwyczaj jest to jakiś CS, Global Offensive, ostatnio Diablo 3, planuję też zakupić sobie GTA 5, też coś postreamować z tego. Ogólnie się nie nudzić i ja, i wy. Wspomniałem o streamie i tutaj chciałbym zapowiedzieć taki, nazwijmy to, poważniejszy stream. To znaczy będzie na nim unboxing 20 paru skrzynek w Counter-Strike'u Global Offensive, a później sobie machniemy albo jakiś meczyk w CS-ie, albo zagramy w Diablo. No to już zobaczymy tak naprawdę na streamie. Chciałbym Was zaprosić, będzie to w następny wtorek, to jest, czekajcie, 19 maja o godzinie 19, 19:19, przypadek, nie sądzę. Także serdecznie Was na to zapraszam, na tego live'a. I jeszcze pewnie będę się przypominał w międzyczasie przed 19 maja. W planach jest też, a właściwie było, bo już to zrobiłem, założenie fanpage'a na Facebooku. Kiedyś miałem jakiś fanpage, ale no był on nieudany, powiedzmy sobie szczerze, więc postanowiłem założyć nowy. Wrzucam tam informacje o filmikach, o live'ach, no teraz głównie o live'ach. No i jakieś ciekawostki, które się mi tak napatoczą w codziennym życiu. Tutaj kolejna prośba do Was. Wbijcie tam na fanpage i zalajkujcie stronkę, a jeszcze lepiej udostępnijcie. Jest to dla mnie ważne, no bo jak wiecie, chciałbym docierać po prostu do jak największej liczby osób, bo to cieszy, jak ktoś ogląda, jak ktoś, nie wiem, jak ktoś się śmieje z tego, chociażby ze mnie, dla mnie też to jest miłe, jak ktoś się ze mnie śmieje, nie robi to na mnie jakiegoś szczególnie negatywnego wrażenia. Okej, z planów to byłoby na tyle. Przejdźmy teraz do zmian. Tak właściwie do zmiany, bo jest ona tylko jedna, dla mnie dosyć właściwa.
Mianowicie na tą chwilę na kanale góruje, powiedzmy sobie, Minecraft. Jest z niego filmików chyba najwięcej, największa tam była częstotliwość Minecrafta. No i od tej pory się to zmieni. W zamian za Minecrafta będzie więcej CS-a Global Offensive, będzie myśl Diablo, WOT powróci do łask. Tak jak już wspomniałem, mam po prostu zamiar zacząć grać i nagrywać GTA 5, bo może się uzbiera jakaś fajna ekipa. Ogólnie jakieś inne gierki po prostu, żeby nie zagłębiać się cały czas tego Minecrafta, bo ileż można, no to z czasem też robi się nudne. To nie znaczy oczywiście, że Minecrafta nie będzie w ogóle, bo kiedyś jeszcze pewnie coś nagram, ale będzie go znacznie mniej niż teraz. Wspomniałem, że na live zrobimy sobie unboxing dwudziestu kilku skrzynek, a teraz zrobimy sobie taki mały przedsmak, zobaczymy, co nam wyleci, otworzymy sobie dwie, trzy skrzynki i miejmy nadzieję, że będzie to coś sensownego. Także jedziemy. Szczerze mówiąc, dawno nie otwierałem skrzynek i troszkę się denerwuję. No, niech będzie. Izak otwiera przedostatni i czasem mu coś leci. Jezu, a mógł być chociaż ten obrońca, no. No. No powiedzmy sobie, dupy nie urywa. Kurde, no chociaż jakiś fioletowy, no nie wiem, trzy skrzynki, wiem, że to mało, może na tym openingu wyleci więcej coś sensownego, ale dwa teki, po co mi to? Dobra, jeszcze jedną. Mam nadzieję, że opening na live będzie troszkę lepszy. O, jest Famas Sierżant, brawo. No ale lipna jakość. No, przetestowany w boju. Wszystkie przetestowane w boju. Dobra, przedsmak openinga za nami. Miejmy nadzieję, że na live będzie lepiej. Ok, zbliżamy się do końca filmiku. Powiemy teraz coś o wspomnianym na początku konkursie. W konkursie może wziąć udział każdy, kto tylko chce, a wygraną będzie albo kod do CS:GO, albo jakaś rzecz na Steamie do powiedzmy 9 euro. Także jeżeli ktoś będzie chciał kod do Steama do CS:GO, to dostanie kod do CS:GO. Jeżeli ktoś będzie chciał, nie wiem, skina za 9 euro, to dostanie skina. Jeżeli ktoś będzie chciał grę, to dostanie grę. I jakie są zasady? Żeby wziąć udział w konkursie, trzeba zrobić parę rzeczy. No są one łatwe, także myślę, że nie będzie problemu tak naprawdę nikt miał ze zrobieniem tego. A trzeba zrobić: zasubskrybować kanał, kliknąć łapkę w górę pod filmem, napisać komentarz, przy czym komentarz musi się zaczynać od słowa konkurs Zalajkować fanpage i udostępnić fanpage. Te 5 rzeczy zrobicie i macie zagwarantowany udział w konkursie. Czas trwania konkursu jest dosyć nietypowy, bo konkurs będzie trwał do momentu, kiedy pod filmem będzie 80 łapek w górę. Także im szybciej rozpowszechnicie i udostępnicie filmik, tym szybciej konkurs się skończy i rozlosujemy nagrodę. Także miejmy nadzieję, że będzie to w miarę szybko. Wiem, że to jest filmik po dużej przerwie i może być tak naprawdę ciężko, ale mam nadzieję, że dacie radę i te 80 łapek w górę wbijecie dosyć szybko. Co tu jeszcze powiedzieć na temat konkursu? No oczywiście osoba, którą wylosuję, później musi zrobić wszystkie te 5 rzeczy, o których wspomniałem. Jeżeli czegoś nie będzie, no to będziemy losowali jeszcze raz. Ok, to byłoby na tyle w tym krótkim filmiku. Podsumowując, chciałbym Was prosić, abyście wbili na Twitcha, kliknęli follow, wbijali na streamy. Pamiętajcie o wtorkowym live'ie, godzina 19, opening CSGO case'y, jakiś meczyk, zobaczymy. Wbijajcie na Facebooka, klikajcie, lubię to. Udostępniajcie, jeżeli mogę Was o to prosić. Tak jak już wspomniałem, jest to dla mnie ważne, bo to po prostu cieszy, jeżeli to grono się powiększa. Klikajcie łapkę w górę pod filmem, komentujcie, udostępniajcie. I tyle. Trzymajcie się i do zobaczenia.